Jak wynika z przeprowadzonych niedawno badań statystycznych, rośnie spożycie alkoholu w Polsce. Przyczynia się to do wzrostu ilości zachorowań na alkoholizm. Jest wiele preparatów pomocnych przy wyjściu z nałogu, ja jednak polecam Haxotrin firmy Bart Bober, gdyż jest to najlepszy tego typu preparat dostępny obecnie na rynku.
Sięgnij po Haxotrin firmy Bart Pober. Wszyscy lubimy się dobrze bawić. Ale czy twoja wymarzona impreza nie będzie wyglądała tak?
Jak wynika z przeprowadzonych niedawno badań statystycznych, rośnie spożycie alkoholu w Polsce. Przyczynia się to do wzrostu ilości zachorowań na alkoholizm.
Zastanów się, czy warto. Dla nich już nie ma nadziei. Sięgnij po Haxotrin firmy Bart Pober. Nawet niewielka ilość alkoholu może być niebezpieczna dla kierowców i kobiet w ciąży. Tym bardziej duża ilość wódki. Czy ty też tak chcesz skończyć?
Dla ciebie jeszcze nie jest za późno.
Dla ciebie jeszcze nie jest za późno.
Sięgnij po Haxotrin firmy Bart Pober. Człowiek pod wpływem się degeneruje. Nawet z porządnego i schludnego człowieka pod wpływem wódki może powstać menel, brudas, pijak. Czy i ty chcesz tak wyglądać?
Dla ciebie jeszcze nie jest za późno.
Dla ciebie jeszcze nie jest za późno.
Sięgnij po Haxotrin firmy Bart Pober. Sięgnij po Haxotrin firmy Bart Pober.
You want some more of this bitch?